Zadanie 4.109. Na sześciennej symetrycznej kostce do gry cztery ściany są pomalowane na biało, a dwie na czerwono. Czyli zapisujemy sobie. 4 są białe, a dwie są na czerwono. Wykonujemy 3 rzuty tą kostką. Wykonaj drzewo dla tego doświadczenia i oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia, że otrzymamy ścianę czerwoną. Dobra, czyli tak, ja sobie najpierw to obliczę, czyli A to jest czerwona ściana. Czerwona ściana. Ok, czyli tak, bierzemy sobie pod uwagę, że będzie czerwona, biała i biała. Albo że będzie biała, czerwona i biała, albo że będzie biała, biała i czerwona. No to w takim razie, skoro tak, czerwone są dwie, no to za pierwszym razem mamy 2 z 6, bo jest 6 różnych ścian, razy teraz biała, białych jest 4, czyli 4 z 6 i razy 4 z 6. Dodać drugi wariant, 4 z 6 razy 2 z 6 i razy 4 z 6, dodać 4 z 6 razy 4 z 6 i razy 2 z 6. I to się wobec tego równa 4 razy 2 razy 4 to jest 32, 216, dodać 32, 216 i dodać 32, 216. To się wobec tego równa 96 216. I to jest nasze prawdopodobieństwo zdarzenia A. Dobra. I teraz rozrysowujemy sobie drzewo. I to drzewo to jest tak. Lecimy sobie od góry. I tu mamy czerwone, tu mamy białe. Czerwone są, białe jest 4, czyli 4 szóste, a białe to 2 szóste. I tutaj na gałęziach piszemy. Później mamy za drugim albo czerwone, albo białe i jeszcze od każdych rozchodzi nam się czerwone, białe, Czerwone, białe. I tak samo tu. Czerwone, białe, czerwone, białe, czerwone, białe. Tu jest 2 szóste, wszędzie gdzie są białe będzie 2 szóste, tu będzie 4 szóste, 4 szóste, 2 szóste. I tak trzeba je wszędzie popodpisywać. Dobra, to to wytrę. Lecimy teraz pod punkt B. I B to jest otrzymamy czerwoną ścianę co najmniej dwa razy. Czyli wobec tego to będzie czerwona ściana co najmniej dwa razy, czyli może być czerwona, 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 biała, czerwona, biała, czerwona, czerwona i też czerwona, czerwona, biała. Wobec czego to będzie czerwonych jest dwie, czyli 2 szóste razy 2 szóste razy 2 szóste, dodać 2 szóste razy 4 szóste i razy 2 szóste, dodać biała są 4 szóste razy 2 szóste razy 2 szóste i dodać 2 szóste razy 2 szóste i razy 4 szóste. I to wszystko powinno nam się równać 56 216.